Na balety do rana, balety. A kiedy skończymy już balety do rana, balety do rana, balety.
Jeszcze raz!
A kiedy skończymy już balety do rana, balety do rana.
Wspólne akcje, dobitne spotkania, imprezy do rana, chęć do rapiania. Złote czasy, nalaczka po disco, po piątce na taksi, gdy słońce tak nisko. Disco Netflix, ziomki, romantyka, pamięta studnia, Ola botanika. To jak film, dzisiaj piękne czasy, markowe spodnie, buty, adidasy. Ta piwnica, siłownia, napoje, to czasy, gdy mogłeś namówić kowboje. A ta reszta dosłownie mi lata, wspomnienia zabieram gdzieś na koniec świata.
Mielno, plaża, słońce i my.
Niech wam dziś nie zabraknie energii.
Założę się, że nie jeden z was przeżył takie wakacje jak ja. Mielno uczy, ale to, co się dzieje w Mielnie, zostaje w Mielnie. Dobranoc.
Mielno, plaża, słońce i my. Robię go się nie budzę i otwieram drzwi, kupiłem kosę i mieć bity z dobrym basem. I na YouTubie z dwadzieścia bań wejść, a na koniec chciałbym po cichu między wami przejść. I najważniejsze mieć ją przy swoim boku i najważniejsze nie bać się zrobić następnego kroku, yo.
Jak mam od życia brać, skoro żaden człowiek nam nie chce dać, nie szansy, by dalej trwać, byś przy mnie była każdego dnia. Otwieram dłonie przy tobie, dotykiem jednoczę spojrzenia twe.